Hejka kochani, to z tej strony Rose, witam serdecznie w kolejnym, chyba szóstym bądź siódmym odcinku ze serii Nowy Rok, Nowa Ja. E, nie wiem, czy widać, <laughs> ale za mną jest klub, w którym ćwiczę, czyli e, siłownia. Właśnie wracam. No i o dziwo, u mnie w mieście zaskoczyła nas zima, śnieg. Szczerze mówiąc, jak ja wchodziłam, yy, w sumie jechałam, wracałam ze szkoły i jechałam, o to nie tędy, yy, do klubu, to nie było śniegu. Ja wychodzę z klubu, a tu śnieg. Yy, naprawdę się tego nie spodziewałam, <laughs> a ja w adidasach yy, jestem obecnie. Mam nadzieję, że znowu <laughs> zająca nie złapię tak jak było dnia poprzedniego. I nadal pada śnieg. Nie wiem, czy to widać. Yy, za mną, że pada śnieg. Ogólnie z tego treningu dzisiejszego jestem mega zadowolona, bo w miarę długo mi się udało um, poćwiczyć. I tak myślę, jak wrócę do domu, yy, to ja wam wstawię, yy, nie wstawię, tylko wam yy, opowiem, jak yy, odbywał się mój trening, bo na tę chwilę obecną wracam właśnie do domu, yy, klubu. A to tam widać z tyłu szyld. I tak jak mówiłam, wrócę do domu, to wam opowiem, jak było.
No dobrze, już wam będę mówiła, o co mi chodziło z tym, że jestem mega zadowolona z treningu. Jak widać, mam umyte już włosy, w ogóle się cała już wykąpałam po tym treningu, bo naprawdę już byłam zmęczona, spocona. No i przede wszystkim jestem zmęczona. Podejrzewam, że na drugi dzień będę wam montować ten filmik, bo dzisiaj naprawdę mi się nie chce brać komputera i montować. Lepiej mi się na komputerze montuje w sensie na laptopie. Czyli jak mi się uda jednego dnia, dwa odcinki się pojawią właśnie z nowego roku, nowa ja. Tak pokrótce wam opowiem dzisiejsze moje posiłki. Zdjęć nie będzie, bo nie robiłam. Pierwszy mój posiłek to jak wstałam do szkoły, to był około godziny piątej, szóstej, bo ja tak szósta, nie, siódma, jak mam noc mam do szkoły, to siódma wychodzę z domu, więc tak piąta, szósta um, miałam pierwszy posiłek. No i oczywiście standardowo, nie, kawy <laughs> nie robiłam sobie, bo chyba nie stwierdziłam, że nie zdążę wypić kawy. Ale zrobiłam sobie pół sznytki, yy, prawdę mówiąc jedną taką dużą, taką dużą yy, sznytkę chleba yy, żytniego na zakwasie, bo tylko taki chleb yy, u mnie w domu jest kupowany i go jemy.
Go przekroiłam na pół i tak jakby tosty sobie zrobiłam. No i tego jakby tosta <laughs> zjadłam na śniadanie. Do szkoły wzięłam jabłko, z czego nawet nie zjadłam całe to jabłko, bo nie byłam, szczerze mówiąc, tak głodna. W międzyczasie trochę w szkole wody piłam. Od razu zaznaczam niesmakową, tylko zwykłą, taką, bym powiedziała, lekko gazowaną. Bo ja tylko taką wodę piję. Następnie jak skończyłam lekcję, to weszłam do sklepu, bo miałam ochotę na tam panini i właśnie sobie wtedy kupiłam panini. I do tego powiedzmy kolę bez cukru, bo jak już mam ochotę właśnie na coś niezdrowego, to ja wybieram kolę zero cukru, żeby po prostu ograniczyć ilość i węglowodanów, i cukrów, bo szczerze mówiąc po co tyle po prostu tego słodkiego i tak dalej sobie dostarczać, więc tak to wyglądał. Wróciłam do domu, chwilę odsapnęłam i poszłam do lekarza i od lekarza na trening właśnie wtedy poszłam. I już Wam mówię, jak wyglądał mój trening. Na dzień dobry. Aha, i jeszcze spróbuję Wam dzisiaj albo jutro nagrać unboxing, czyli otwieranie paczek. Yy, czyli mianowicie do mnie przyszła paczka Sheina. Wiem, już Wam dawno obiecywałam tą serię, ale zawsze było tak, że ja na szybko sama otwierałam te paczki, albo po prostu nie miałam jak Wam pokazać. W miarę mam y, ogarnięte y, jedno miejsce, to mogę Wam po prostu pokazywać y, i będzie dobrze widać, bo jak nie mamy zbytnio czegoś tam ogarniętego, to po prostu ja nie chcę Wam tego mojego <laughs> nieogar- nieogarnięcia pokazywać. Yy, I w międzyczasie w ramach rozgrzewki miałam spacerek do paczkomatu i z paczkomatu yy, z powrotem do klubu, yy, czyli do klubu fitness na siłownię, bo u mnie to się nazywa klub fitness. Yy, nazwy Wam nie chcę podawać, bo nie chcę tak jakby reklamy robić, bo nawet nie pokazywałam Wam yy, szatni, nic nie nagrywałam i tak dalej, bo ja no, nie chcę mieć problemu, wiecie, o co chodzi. Ym, dobra, <laughs> co myślę. No i w miarę posiłki już tam ym, ym, poznaliście. Aha, y, kolacja to prawdę mówiąc tak zwane resztki sobie zjadłam. Na zasadzie śledzie, co y, śmietanie robiła, robiliśmy na praktykach dzień wcześniej. Osób jak wy oglądacie to dwa dni wcześniej i do tego po prostu to co, y, no po prostu jak w każdym domu, do końca zjedzenie zupy, coś w tym stylu, żeby po prostu móc coś nowego um, ugotować na drugi dzień. Więc tak to <laughs> wyglądało, co możecie naliczyć. To były trzy posiłki, ale można powiedzieć w dużych odstępach czasowych, z czego jabłko jadłam około godziny jedenastej, dwunastej, a tak zwaną kola, obiado, kolację jadłam o godzinie osiemnastej, prawie siódmej, czyli jak wróciłam z treningu, którego, tak jak wspomniałam na samym początku, że jestem mega zadowolona. Bym powiedziała, że tak jakby poprawiłam kondycję, z czego bardzo, bardzo, bardzo się cieszę. Ponieważ tak, po tym spacerze, jak się później w klubie, na, si- na siłowni przebrałam, wzięłam pizzę standardowo, ja lubię po prostu na moich słuchawkach słuchać mu- muzyki. Też czasami jak ćwiczę bez słuchawek, ale to różnie bywa. Różnie tam mam ochotę na właśnie jakieś tam słucha- słuchanie tych ich muzyki. Ale dobra, to nie jest, to nie jest o tym, więc poszłam na rower, na rower stacjonarny na początek i mm, ci, co tak trochę trenują na siłowni, wiedzą, a jak nie, to zaraz wam wytłumaczę. Mianowicie, jak dobrze pamiętam, to rower miałam na trzecim poziomie, czyli obciążenie było na y, tak jakby trzecim levelu i przez dwadzieścia minut y, rowerek dałam <laughs> radę, później na orbitek. Jak się mieli na czwartym poziomie, jak to tutaj pomylę poziomy, to tutaj jak mówię wam poziomy te, y, co są na tych rowerach stacjonarnych, y, w klubach fitness czy na siłowniach, y, czy po prostu takie domowe, stacjonarne rowery, to są i mają tak zwane poziomy, tak jakby ob- obciążenia, to wam tutaj wstawię i jak się tu mówiąc pomyliłam, to będzie prawidłowy tutaj na dole wam się wyświetli. Orbitek mniej więcej na czwartym pozi- poziomie, czyli obciążenie czwar- czwartym, no obciążenie na cztery, o, tak spróbuję wam to wytłumaczyć tym, co tak zbytnio nie trenują na siłowni i nie znają się. Też przez dwadzieścia minut i na samiutki koniec poleciała bieżnia pół godziny, czyli trzydzieści minut. Prędkość bieżni trzy przecinek osiem kilometrów na godzinę, czyli prawie można powiedzieć cztery kilometry na godzinę. Więc naprawdę jestem siebie zadowolona, dumna, bo od tego czasu, co Um, trenuję. Yy, może nie jakoś mega regularnie, bo nie zawsze tak z czasem stoję. I szczerze mówiąc, po tym treningu to się czułam zrelaksowana <laughs> i równocześnie wymęczona, więc czuję, że mega szybko dzisiaj zasnę. Co prawda mam jeszcze lekcję do ogarnięcia. Um, no, <laughs> lekcje i no w sumie do, lek- do lekcji to się zalicza napisanie referatu, w sumie go dokończenie. Jeszcze muszę do szkoły dokumenty poszukać. No i może jak mi się uda, ale nie jestem pewna, zobaczę, pomyślę. I też nie wiem, jak jutrzejszy dzień się wyklaruję, bo może bym e, growing e, e, z Rose bym wam nagrała, czyli ubierz się ze mną na tej zasadzie i bym e, wam pokazała, jak się <laughs> ubiorę. Na pewno wiecie co, szczerze mówiąc nie wiem, czy się odbędzie, bo to nie ode mnie zależy. Więc, <laughs> a jak już będę się szykować, to znając życie na wariata. Więc tutaj nie obiecuję, ale postaram się za to wam ym, dziś y, sto dzieci wam ogarnąć i nie tylko. Więc, że tak powiem, nie chcę wam za dużo tutaj <laughs> obiecywać. Odnośnie filmików y, na dzisiaj, czyli na sobotę, bo y, podejrzewam ten filmik, co nagrywałam w piątek, to wy obejrzycie sobie w sobotę, bo będzie <laughs> wstawiony i na pewno będą dwa odcinki, się postaram wam wstawić y, tego właśnie nowy rok, nowy rok, nowa ja, czyli na zasadzie takiej zacznę filmik na, y, od śniadania. Y, zaznacz, tak jak mówiłam na niejednokrotnym filmiku, ja nie będę każdych posiłków nagrywać, robić zdjęcia, yy, bo nie zawsze jest taka możliwość ani czasu. <laughs> Przepraszam was, ale wychodzi po prostu to um, zmęczenie. I postanowiłam taką rzecz. I muszę jej się trzymać. Um, również wy też może, jak to na kogoś też to działa, też tak może stosować. A mianowicie ostatnio trochę mam mega dużo stresu, się um, denerwuję. No, trochę to się w pewnej relacji odbiło. No, krótko mówiąc, denerwuję się egzaminami zawodowymi, zwłaszcza, że nam rodzice mówią, że są e, trudne. No i inne kwestie moje w życiu prywatnym, które, których nie chcę poruszać, też powodują, że się denerwuję, stresuję. No i postanowiłam i chcę, będę chciała się od dzisiaj, czyli od soboty się trzymać tego, że za każdym razem, jak będę, nie wiem, zła, wściekła, zwłaszcza wściekła, te nerwy przekładać na trening. Raz, bo więcej siły będę miała. Dwa, będę wyluzowana, zrelaksowana i mi to wyjdzie lepiej na zdrowie, taki relaks, odstresowanie się e, trenując, niż bym miała inny sposób się odstresowywać. Oczywiście muzyka też mnie odstresowuje, ale jak sami wiecie, nie zawsze da radę muzyką czy lub y, czytaniem książki. Y, nie polecam gra, tak jakby grania na kompie, już to robiłam. Nie polecam, bo można w ten sposób się uzależnić yy, bardziej od komputera i tak dalej. Ogólnie od gier, więc ja będę chciała właśnie wszelkiego rodzaju moje jakieś tam problemy przerzucić po prostu na sport. No i tutaj bym powiedziała wam to, radzę y, przerzucić y, wasze stresy, problemy na to, co wy lubicie. Czy to jazda rowerem, w zasadzie to, co was relaksuje, bo każdego co innego relaksuje. Ja zauważyłam właśnie, że mnie relaksuje y, trening, y, czyli ćwiczenie jakiekolwiek, a nawet może to być dziwne, yy, mnie relaksuje wzięcie piłki, pójście na orlika i kopanie z całej siły tej piłki do bramki. I szczerze mówiąc, czuję się zrelaksowana, spokojniejsza, jak y, właśnie prze-, przerzucić po prostu te y, nerwy na właśnie sport. Y, przerzucę i właśnie to będę, y, chcę robić. Jak będzie <laughs> trzeba, to i codziennie, chociaż po piętnaście minut, y, jak nie będę mogła, powiedzmy, w domu, no to chociaż nie na jakiś czas po lekcjach ym, na siłowni, albo po prostu w domu trenować. A jak po prostu będę zbyt zmęczona, to na drugi dzień będę próbowała po prostu odreagowywać i dlatego też między innymi w razie, jak w razie będzie trening, wam nagram vloga, gdzie mówię wam, że trzy godziny trenowałam, no to widać, <laughs> raz kondycja mi się poprawiła, a dwa, że po prostu naprawdę byłam zła i po prostu od tego odreagowywałam. Również wy możecie napisać w komentarzu, Jak wy sobie radzicie w stresujących e, sytuacjach, w jakich się znajdujecie, czy to w szkole, czy jakichś tam życiowych, jak wy to robicie. Ja wam powiedziałam, jak to robię i polecam wam, bo to na zdrowie lepiej to wyjdzie, niż <laughs> zajadanie stresem, stresa, uwierzcie mi, bo już przerabiałam ten etap zajadanie stresu i nie tylko stresu. Zajadanie to na mega źle się to skończyłam. Gdzie właśnie z tym efektem zajadania stresu yy, ja walczę. I że tak powiem, tak jak wyglądam, to tak wyglądam właśnie przez to, po części zjadanie stres, stres, stresu. I tak jak mówiłam w którymś vlogu, około prawie dziesięć, tak no sześć, siedem e, kilogramów zjechałam z wagi i jeśli ktoś nie widział poprzednich moich vlogów, to ja e, teraz obecnie powiem, ja nie chcę wam podawać em, mojej wagi początkowej, jak zaczynałam właśnie tą serię Nowy Rok, Nowa Ja, ile ważyłam, ponieważ żeby nie, żeby, yy, żeby nie zachęcać hejterów do hejtowania, na zasadzie, które ja też trochę w szkole słyszałam słowa odnośnie mojego um, wyglądu, odnośnie mojej wagi i ja nie chcę po prostu zachęcać hejterów do hejtowania mnie, e, do wyzywania od różnych i komentarzy typu jak ty mogłaś się zapuścić, więc po prostu nie będę wam takie rzeczy podawać, ile ważyłam od, na początku, yy, co właśnie postanowiłam tą serię yy, rozpocząć, czyli od pierwszego odcinka, yy, aż do teraz. Wiem, że mega regularnie, regularnie się nie pojawiały, więc to mega takie nie będzie yy, przybliżone, ale tak i tak yy, nie chcę wam podawać yy, wagi, więc tylko mniej więcej mogę wam mówić, ile mniej więcej zjechałam z wagi, więc w, w razie właśnie pytań odnośnie ile ważysz i tak dalej, yy, nie będę odpowiadać, yy, ponieważ tak jak mówiłam, nie chcę zachęcać hejterów do hejtowania, do wyśmiewania się, bo to nie ma sensu yy, ich zachęcać i później ja mam chodzić przybita, smutna i wiadomo, później yy, Mm, to by zauważyłby mój chłopak, by się pytał, co się dzieje. No ja bym nie chciała mu powiedzieć, to powiedzmy by nie było zbyt wesoło, bo ja bym nie chciała go martwić na tej zasadzie, gdzie mówiłam, że będę mówić, ale po prostu co ja mam powiedzieć na zasadzie, że podałam w internecie, ile ważę i dlatego się ludzie ze mnie śmieją, więc ze względu po prostu dla takiego spokoju psychicznego nie chcę takich informacji podawać. Ewentualnie, tak jak mówiłam, mogę Wam pokazać, pokazywać um, posiłki i może z czasem jak ćwiczę na siłowni zewnętrznej lub jak wychodzę na rolki, ale to tak jak mówię, z czasem, um, nie, może na wiosnę lub później, nie wiem, nie obiecuję, bo nie wiem co wtedy, no jak w ogóle będzie sytuacja stała z tym wszystkim. A ja nagrywałam właśnie tego samego dnia, yy, co właśnie byłam na siłowni, a tylko tak ziewałam, bo jestem mega e, zmęczona oraz już jest prawie godzina dziewiąta i właśnie tak mniej więcej chodzę spać ósma, dziewiąta, a nawet bywają takie dni, że ja o wpół do ósmej chodzę spać. Więc myślę, że wszystko powiedziałam odnośnie tego dnia e, dzisiejszego. To jest chyba szósty odcinek. E, Napiszcie w komentarzach, chcecie na zasadzie takiej, że na przykład szósty odcinek w nawiasie e, pisząc dzień pierwszy, czy po prostu odcinek pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty i na wyżej jakiś tytuł na zasadzie e, jestem sama siebie zadowolona, czy coś w tym stylu. A ja już będę się z wami żegnała. Do zobaczenia. Pa, pa!